Takiejśmy się nie spodziewali wody bardzo wysokiej. Spod, już widać było, że, że woda, a nie taka wysoka jak, jak w tej chwili.
Jak pękł wał. Nic nie wzięłam z domu, razem ze strażakami uciekłam się.
A gdzie panie czekały na pomoc?
No na, na górze, na drugim piętrze.
A dokąd sięga woda?
Do pierwszego.
Coś udało się wcześniej wynieść z domu?
No świnie.
Podobno cztery osoby uwięzione są na dachu. I po to ta łódka.
Tak, są w domu na poddaszu, jeszcze są uwięzione. W, tej, w, tej, w tym momencie płyną do, nie, do nich ludzie łódką, żeby ich zabrać.
Dużo osób tam zostało?
Jedź tam, bo ten Piotruś, jedź Grzesiek, może ten Piotruś się w chałupie, może uwiózł zalony na
No kilkanaście, jeszcze zostało kilka, kilkanaście osób.
Piotrusia!
łóżku.
Piotrusia nie ma?
On zalony.
To, to jest potem.
Nie?
No, wał pęk, a my traktorem. A jak?
Gdzie państwo czekali?
Na dachu.
Na dachu? A co z dobytkiem?
Został. Wszystko zostało.
Wszystko.
Krowa została na ścielęciem na tym.
Z...
Na, na, tam może już pływa. Albo utopiła. Nie spodziewałam się.
Ale to nie pierwszy raz. Podobno wcześniej były takie zalania.
Nie, nigdy takiej wody nie było, nigdy.
Takiej nie było.
Tyle lat, ile ja żyję, pięćdziesiąt lat i pokolenie jeszcze wcześniej, nigdy nie mówili o takiej wodzie, nigdy.
Mama osiemdziesiąt sześć takiej nie było.
Dzisiaj jest wyjątkowy stan.
Mhm.
Dzisiaj.
Mhm.
Gdyby broniliśmy się i do końca,
I myśmy się zawsze bronili i byliśmy się wybronili, no ale dzisiaj to tak. Było mało pomocy, żeby workować.
żeby ewakuować wszystko.
Nie, ale wcześniej za mało było ludzi i wieś musiała wszyscy pójść na workowanie piachu. I, i wszyscy siedzieliśmy na wale.
Nie mieliście państwo czasu wziąć rzeczy swoich.
No nie było. No gdzie, kiedy?